Cześć kochani, witam Was na kanale. Ostatnio dużo osób z Was pod moim ostatnim haulem zakupowym napisało, że Wy robicie zakupy w Dino. Ja Wam odpisywałam, że u nas Dino nigdzie nie ma, nie mamy w okolicy. No i tak zaczęłam drążyć ten temat, jak mi pisałyście, że nie wiem, bataty macie po 5,99 w regularnej cenie, czy pomelo jest tańsze. Zaczęłam tak drążyć temat i wieczorem tak mówię do męża, mówię, wiesz co, mówię, w Łęcznej jest tyle sklepów, bo my mamy tak, jednego Lidla, dwie Biedronki, dwa Netto i to są dosyć duże wszystkie sklepy. Stokrotek to nie wiem ile mamy, powiem szczerze, nie jestem w stanie zliczyć. Jest jedna, dwie, trzy są takie główne i takie stokrotki przejęte przez Grago później, no to jest ich też kilka. Mamy jednego Lewiatana, dwie Żabki, jedną Kropkę, jeden Team i pewnie jeszcze kilka takich, wiecie, sklepików mniejszych, w których no niestety normalne, że jest drożej, ale to są sklepiki takiej pierwszej potrzeby. Tam raczej nikt nie idzie na takie duże zakupy, tylko wiecie, coś komuś zabraknie, to żeby nie lecieć gdzieś dalej do większego marketu, to leci po prostu tu, gdzie bliżej, po śmietanę, po coś tam. Ja też tak robiłam, jak mieszkaliśmy w bloku i coś mi zabrakło, to nie mówiłam, nie wiem, do dzieci, żeby mi poleciały do Biedronki czy do Lidla za czymś tam, tylko wysyłałam do sklepu Grago u nas przed blokiem. On w sumie nie był taki drogi, ten Grago, w zależności co. Ale no uważam, że stokrotki są zdecydowanie droższe. A już tym bardziej te Kropki czy Żabki, tam to już w ogóle kosmos. Młodzież chodzi, bo fajne rzeczy są, ale drożyzna niesamowita. No i co? I powiem Wam, zaczęłam drążyć ten temat i tak mówię do męża, to może byśmy otworzyli, mówię, takie Dino po prostu w Łęcznej, nie? <laughs> No mąż zaczął drążyć temat, podchwycił od razu, ale ja się zaczęłam śmiać, mówię, że nie, nie, ja żartowałam, mówię, to trzeba, mówię, sporą powierzchnię gdzieś wynająć, mówię, odstępne. Nie wkopałabym się w tej sytuacji teraz, jaką mamy na rynku, w takie zobowiązania. Ale co za tym idzie, pokazało mi, że my jednak sklep Dino mamy. Co prawda nie w Łęcznej, ale w okolicach Łęcznej, mianowicie w miejscowości Ludwin, 5 km od Łęcznej mamy taki sklep. I ja dzisiaj do takiego sklepu pojechałam. Stwierdziłam, że wielu rzeczy mi brakuje, przejrzałam ich gazetkę.
No i stwierdziłam, że mogę spokojnie pojechać, zobaczyć, co w tym sklepie jest, jak ten sklep wygląda. Raczej nie jest on tam od dawna, bo ja tą trasą na pewno jechałam w zeszłym roku w wakacje i tego sklepu tam nie było. Ale faktycznie sklep wcale nie jest taki mały i ma całkiem fajny asortyment. Czy będę tam jeździła na zakupy? Kwestia przejrzenia gazetki, co w danym momencie mają na promocji. Bo na przykład, co kupiłam? Kupiłam serki wiejskie i to jest serek wiejski z Koło. Mleczarnia Koło. I ja te serki, dokładnie te, miałam wpisane w naszą dietę. I ja ich u nas nigdzie w Łęcznej nie mogłam dorwać. Fakt faktem, serki mają 5 gramów tłuszczu na 100 gramów, więc mają inną troszeczkę kalorykę. Może dlatego to właśnie one konkretnie były rozpisane w tych dietach, więc spróbujemy. Tych serków nigdy w życiu z mężem nie jedliśmy, więc bardzo chętnie spróbuję, że się pojawiły. Wykorzystamy to. Kupiłam też ich chleb regionalny, tylko że to nie jest chyba ludwiński. Nie, z Łodzi, więc taki regionalny, nieregionalny. Ja cały czas poluję na jeden chleb, nie wiem, gdzie ten chleb jest u nas dostarczany. Jest wypiekany w Łęcznej, na Starej Łęcznej, ale nie mam bladego pojęcia, gdzie go można kupić, bo u nas w żadnym sklepie łęczyńskim tego chleba nie ma. Nie wiem, gdzie oni ten chleb sprzedają. Trzeba się przejść i dowiedzieć. Był na promocji filet z piersi kurczaka, 17,99 za kilogram. No i niestety udało mi się dorwać tylko tyle. Tu jest kilo 200. Więcej nie było, więc nie wzięłam, a chętnie bym wzięła więcej, bo filet ostatnio u mnie schodzi dosyć mocno, no i niestety już mi się kończą zapasy. Swoją drogą czeka mnie sprzątanie lodówki i zamrażarki. I chciałabym to też nagrać. Myślę, że byłby z tego też fajny taki film motywacyjny, tak jak film ze sprzątaniem pralni, który widzę wiele osób zmotywował. Wiecie co, przyznam Wam się szczerze, że ja osobiście filmów Clean With Me nie lubię oglądać. Nie lubię oglądać, jak nie mam ochoty na sprzątanie, dlatego że mnie te filmy strasznie motywują do sprzątania. Ja jak obejrzę sobie taki filmik u kogoś na kanale, to zaraz po prostu się biorę, mam takie poczucie, że w sumie ja też mogłabym posprzątać. Pierwsza myśl, jaka przychodzi po takim filmiku, to po prostu działa lepiej jak kawa na mnie. Więc myślę, że takie sprzątanie lodówki dzisiaj mi właśnie pod vlogiem napisała Bożenka. Chyba Bożenka mi napisała, że właśnie wczoraj myła okna, a dzisiaj sprząta lodówkę. Nie, Bożenka pisała, że dzisiaj do tego obiad gotuje. Ale ktoś mi to dzisiaj pisał, że sprząta lodówkę. Dla mnie dzisiaj, dla Was to już minęło kilka dni. Mieliście już vlogi z Zary i vlogi z operacji. Ja dzisiaj o tym zabiegu dopiero film nagrywałam, więc nie mam bladego pojęcia, jak on się przyjmie. Mam nadzieję, że nie będzie tam tych czepliwych osób.
które się potrafią wypowiadać na kanale, będą automatycznie blokowane ze względu na to, że w filmie występuje Ksawery, że jest to film po części o nim, nie jest to temat prosty, ani dla mnie, ani dla niego, ale zdecydowaliśmy się na publikację ze względu na to, że to jest bardzo ważny temat i bardzo potrzebne informacje. I takie osoby będą po prostu blokowane, jeżeli będą wchodziły i coś szydziły na kanale automatycznie, bez w ogóle żadnej dyskusji. A jak mnie po prostu ktoś wkurzy, to zablokuję w ogóle komentarze i tyle. 3 mango. Mango było po 7,99 i było ich jeszcze chyba z 5. Także to nie było tak, że wiecie, jakieś tam padnięte, bardzo świeżutkie, ładne mango. Ale skaczę z tematu na temat, nie? No, wzięłam również szynkę, była po 14,90 za kilogram szynka wieprzowa bez kości. Trafiłam, a przyprawa do ziemniaków, bo jej już nie mam. Jeszcze jedna tutaj gdzieś jest przyprawa. Wzięłam też żelki, bo Ksawery chciał żelki. On ostatnio niczego więcej nie je. Skończyła się epoka tych chropaków, jakichś tam innych przekąsek. Teraz wjechały żelki. Więc kupiłam też żelki. Żelki za 200 gramów były po 3,99, więc cena całkiem spoko. Ale to, co trafiłam, to kilka takich fajnych nowości. Mianowicie mamy kisiel błyskawiczny rozgrzewający i to jest smak jabłko, gruszka i cynamon, czyli totalnie moje smaki. Uwielbiam takie smaki i dzisiaj taki kisiel sobie na pewno zjem. Kupiłam również dwie galaretki winiary jabłkowe. Pierwszy raz widziałam takie galaretki, dlatego wzięłam i też je dzisiaj zrobię. Będziemy sobie testować. Kolejny kisiel taki do kubka to jest malina, cytryna, miód i imbir, czyli coś mocno rozgrzewającego. Idealne na taką pogodę, jaką mamy teraz za oknem. Ni to zima, ni to jesień, ni to wiosna. Po prostu jest... O, i drugi raz wzięłam ten jabłko, gruszka, cynamon, a tam był jeszcze inny smak, coś ze śliwką. Nie ten odłożyłam, co trzeba. Kolejną nowością, jaką znalazłam, jest budyń z ciastek maślanych. Genialne. Po prostu to musi być przepyszny smak. I jego wzięłam też dwie sztuki. Dwie sztuki, a nie mam tutaj. Widzicie, myślałam, że nie mam. Śliwki, gruszki i goździki. Takie cuda po prostu w Dino znalazłam. Tego w żadnym sklepie u nas nie widziałam. Z Sonko też wzięłam takie lekkie wafelki oblane czekoladą na taką szybką przekąskę. To są 3 sztuki. Kosztowało to 2,40. Więc w sumie jak za taki, wiecie, jak za taką szybką przekąskę to nie jest źle. Oczywiście musiało być też coś niezdrowego. Dorwałam moje monstery po 4,53 przy zakupie 2 sztuk. Bardzo mnie to cieszy, dawno tego nie piłam. A powiem szczerze, że odkąd wróciliśmy do domu po zabiegu, jakoś nie mogę się pozbierać, ogarnąć, skupić. Cały czas gdzieś te myśli, wiecie, mam wrażenie, że dopiero ten stres po prostu z nas schodzi, ze mnie schodzi i po prostu Taki człowiek jest roztrzepany, tym bardziej, że jestem w tym momencie też na opiekuńczym, więc, że tak powiem, nie chodzę do pracy. No i w sumie już nie idę w ogóle do pracy, bo opiekuńczy mi się kończy wraz z moim wypowiedzeniem. Wypowiedzenie złożyłam do końca stycznia i tak mam też opiekę na Ksawerego. Więc tak, kupiłam też kawałeczek imbiru, ponieważ do dwóch dań mam imbir, a będę robiła dzisiaj tego chicken butter coś tam. I tam mamy też imbir, więc stwierdziłam, że już go kupię. Ja ogólnie po smaku imbiru nie lubię. Zraziłam się bardzo w momencie, jak byliśmy kiedyś w Wieliczce. <coughs> Przepraszam. Poszliśmy tam do naleśnikarni i zanim zrobiła nam pani naleśniki, zamówiliśmy sobie, ja sobie zamówiłam wtedy piwo grzane i tam było takie zimowe i tam był właśnie kawałeczek imbiru. Ja nie wiedziałam, co to jest i ja to wzięłam i pogryzłam. No i niestety od tamtej pory wszędzie tak jak wyczuwam imbir, tak już jest dla mnie to danie nie do zjedzenia. Ale tutaj już drugi czy trzeci przepis, jak widzę, że jest gdzieś ten imbir, mówię, dobra, w końcu kupię ten imbir, może go nie będę czuła przy takiej ilości różnych innych przypraw. Jedną śmietanę dwunastkę. Będę robiła tego chicken butter, ale tam jest śmietana 30, przez co jedna porcja ma 900 kalorii i bardzo dużo podbija tam śmietana tej kaloryki ze względu na to, że tam jest jej 400 gramów. Więc stwierdziłam, że ja odchudzę, zrobię po części ze śmietaną dwunastką, a część dam jogurtu naturalnego i po prostu zrobię lżejszą wersję. Ja zawsze tak robiłam, nie stosuję śmietan 30, dla mnie jest to zbędne nabijanie kalorii, spokojnie można obniżyć tą zawartość tłuszczu. Na samym jogurcie nie za bardzo lubię zupy, w sumie nie zabieram w ogóle zupy jogurtem. Z reguły używam śmietany dwunastki albo osiemnastki, najczęściej osiemnastki, ale tutaj i tak widzę, że spokojnie dwunastka wystarczy, bo tutaj jest mnóstwo i tak tłuszczy innych. Jeden ryż biały i co mnie zdziwiło, fajna cena była tego ryżu, mam nadzieję, że to taka ciapa nie będzie z tego ryżu, ale torebki mają po 150 gramów, więc nie tak jak klasycznie wszędzie po 100, tylko po 150, więc ryżu jest 600 gramów w sumie. Kolejna jedne daktyle. U nas w Lidlu zawsze płaciłam po 7,99 za, chyba tam jest 300 gramów, a tu mamy 200 gramów i kosztowały 2,99. Więc całkiem fajne ceny mają w tym Dino, ale też nie na wszystko. Niektóre rzeczy niestety nie są takie najtańsze. Bardziej polowałam na makarony. Makaron 4,59, więc taka cena Taka, no nie jest źle, są droższe makarony w sklepach. Nie wiem, co to za makaron, czy on jest dobry, czy niedobry. Wiem, że dużo z Was osób kupuje różne rzeczy, więc dajcie znać, bo tam było kilka rodzajów tych makaronów. I ja tak w sumie wzięłam ten, stwierdziłam, spróbuję, nie będę brała od razu go dużo, bo on był w fajniejszej cenie po 4,19, ale przy zakupie 12 sztuk. 12 sztuk mi do niczego niepotrzebne, tym bardziej, że nie wiem, jak ten naprawdę makaron smakuje. Bo gdybym była pewna, że on jest pokroju Lubelli, taki wiecie, dobry, nie robi się taka ciapa z niego, to pewnie bym wzięła te 12 sztuk, bo u mnie makaronu świdrek akurat idzie dosyć dużo. Kolejne żelki, tym razem wężyki. Jeden jogurt naturalny grecki i on jest do chicken butter. Ja nie wiem do czego. Do jednego mi była śmietana potrzebna, do drugiego jogurt. A, to też jest do chicken butter. Wzięłam też jabłka, złoty 99 na wszystkie jabłka, jakie tam mieli, więc też fajna cena. Koperek również złoty 99 będzie do obiadu. Rzodkiewki były na promocji, ale to taka promocja, wiecie, niby w Lidlu kosztują 3 zł rzodkiewki, tu kosztowały złoty 79, ale to ten pęczek taki jak, wiecie, no jak nie pęczek, no w Lidlu jest dwa razy więcej tych rzodkiewek, więc cena jest taka o, no ale zobaczymy. Ja po tych Lidlowych często gdzieś dostaję jakiegoś ataku dziwnych rzeczy na twarzy, więc w Lidlu ostatnio rzodkiewek nie kupuję. A teraz w ogóle widzę, że są rzodkiewki już chyba z Hiszpanii importowane, bo są w woreczkach foliowych, takie zapakowane bez korzonków, więc tych w ogóle nigdy nie kupowałam. Jeden ser i ten ser faktycznie był tańszy, 2,59 za ser to jest bardzo fajna cena, bo to jest cena pokroju sera lidlowego czy biedronkowego, a jednak to nie jest ta marka, nie? I pieprz kanej. I to są moje całe zakupy. Nie, nie całe. I wzięłam jedne chrupki. Zobaczymy. Ja lubię sobie czasami wieczorem pochrupać chrupki, więc zobaczymy. I to są moje całe zakupy z Dino, do którego pojechałam dzięki Wam i pewnie teraz będę coraz częściej gazetkę przeglądała i jak będę jechała na większe zakupy, być może po prostu będę jeździła tam. Nie jest daleko, trasa jest prosta, nie jest to jakiś duży koszt paliwa, a przy większych zakupach naprawdę to się po prostu opłaca. A po co byłam jeszcze w Lidlu? To słuchajcie, i tak będę musiała dziś jeszcze do Lidla wrócić, bo jeszcze nie kupiłam kolendry, jeszcze tego czegoś, dwóch rzeczy nie kupiłam, które w Lidlu kupię. Ale co kupiłam w Lidlu, już Wam mówię. Tu mi jedna z Was polecała kawę Woseba, tą Tea Meriti.
Nie wiem, kto mi z Was polecał, ale są ich dwa rodzaje w Lidlu. Jest ta i jest taka jaśniejsza krema, ona jest słabsza. Ja się sugerowałam tą intensywnością ziaren. My zawsze kupujemy mocniejszą kawę. I powiem Wam, że zobaczymy, przetestuję. Dostałam od Was kilka poleceń kawy. Dostałam też polecenie kawy na V coś. Tylko pisała mi tutaj jedna z Was, żeby nie kupować czerwoną. A ja właśnie czerwoną kiedyś miałam, bo u nas ta kawa była w to i owo, w takiej garmażerce w Lublinie w Eklerku. I ja się wtedy pani pytałam, co to za kawa. Pani mi pokazała, zrobiłam sobie zdjęcie, ja tą kawę zamówiłam. Ale to nie było to, ale fakt faktem tamta kawa była bardzo dobra. I teraz przy okazji już sobie wrzuciłam w Allegro do koszyka właśnie tą drugą. Wszystkie, co mi polecałyście, praktycznie mam w Allegro w koszyku. Tą dorwałam w Lidlu, jest po 39,90, więc od dzisiaj w sumie, od jutra. Od czwartku, no wy to oglądacie, to jest pewnie, nie wiem, sobota, nie wiem, w jaki dzień ja to opublikuję, albo w niedzielę, bo to też będzie niedziela handlowa. Więc zobaczymy, jak mi się tam filmy poukładają, ale w każdym bądź razie kawę kupiłam, bo tania, a ponoć dobra, więc korzystam teraz ja z waszego polecenia. Kupiłam również taki pakiet baterii, bo u nas ostatnio baterii w ogóle tych AA nie ma, a one kosztowały 19,98. Kupiłam również włoszczyznę, bo jest na promocji po 4,59. I to, co Wam gorąco polecam w Lidlu, to są taśmy pakowe właśnie te. Słuchajcie, te taśmy przede wszystkim nie mają tego efektu trzeszczenia. Świetnie sklejają, nie odklejają się, nie puszczają, bardzo ładnie napinają i zabezpieczają pudła. Naprawdę są mocne, trwałe. Taki trzypak taśmy i one nie są cienkie, jest ich dosyć dużo. Taki trzypak taśmy kosztuje 17,99. Ja wzięłam 5 takich opakowań, bo my dużo paczek pakujemy. Wiadomo, jak jest firma, to są też i wysyłki. Ja też sporo rzeczy sprzedaję na Vinted, więc u mnie tych taśm idzie naprawdę w domu sporo, ale głównie są używane w firmie i to są naprawdę dobre taśmy. Już je próbowałam zamawiać przez online, ale niestety na stronie online nie były dostępne, są cały czas braki. Więc jak je tylko wyrzucili w Lidlu, gorąco Wam polecam, naprawdę taśmy są fenomenalne. Są jeszcze białe, przeźroczyste, ale nie wiem, czy one są tak samo dobre, bo ich nigdy nie miałam. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, to są pomidory malinowe, bo również są na promocji z aplikacją. Jest 40% rabatu, wychodzą po 14,99. Wzięłam również pieczarki, bo będę robiła za chwilę makaron, który mamy jutro z kurczakiem i z pieczarkami. Więc gotuję obiad na dzisiaj, na jutro i później siadam z Ksawerem pograć trochę w gry. Kupiłam również baterię do wagi, bo już czuję, że lada moment nam waga przestanie ważyć, a nie mam zapasu baterii. I kupiłam również papier toaletowy, bo również go nie mam.
I takie to moje zakupy z Lidla. Później jeszcze będę szła po kolendrę i po coś tam jeszcze, więc jeszcze Wam może coś dogram, zobaczymy. A może mi się uda jakieś etykietki upolować. Dawno nie byłam na takim etykietkowym szale. Powiem Wam szczerze, że nawet ostatnio nie widzę, żeby u nas były te etykietki. Może to już się skończyło, to etykietkowanie? Nie wiem, już dawno nie było u mnie holu z etykietkami. No jak tak sięgnąć pamięcią, to dobre 2 miesiące na bank nie było, albo i lepiej. W zeszłym roku, kiedy ja mogłam mieć w listopadzie? Wcześniej, w październiku. Bardzo dawno nie miałam takiego holu, bo nie mam po prostu czasu. Mam Lidla pod nosem i nie mam czasu tam polecieć. Także widzimy się jeszcze później, a jak nie, to przynajmniej przyjdę się pożegnać. I kontynuujemy, kochani, haul zakupowy. Mamy sobotę. Byłam dzisiaj w Lidlu z samego rana, z samego naprawdę bardzo wcześnego poranka, dlatego że dzisiaj mamy akcję przeprowadzki garażu. I byłam na chwilę w garażu, ale wróciłam, bo muszę zapuścić Ksaweremu krople i tak naprawdę po prostu wysiadł mi znowu bark, więc nie jestem w stanie w sumie za bardzo im tam pomagać. Będę u nas w garażu, że tak powiem, w domu na miejscu. Coś tutaj poprzekładam, ile dam rady, bo miałam problem z barkiem mniej więcej 2 dni ostatniej mojej pracy. Przesiliłam bark i później ten bark mi się z dnia na dzień coraz bardziej odzywał. Smarowałam maścią i, że tak powiem, przeszło mi w momencie, jak poszliśmy z Ksawerem na zabieg. Wtedy po prostu chyba ta adrenalina tak działała, że ten ból zniknął i z powrotem on wrócił. Musiałam gdzieś coś dźwignąć ostatnio, bo serio po prostu aż mi sztywnieje kark, tak mnie boli cały bark, szyja tutaj z tyłu, więc, że tak powiem, jestem taka trochę niedowładna pod takim kątem pomocy przy tej przeprowadzce z tego garażu. Więc będą musieli sobie, chwilowo są chłopaki, ale za chwilę mój mąż zostanie sam i będzie musiał sobie radzić sam. Ja będę tutaj po prostu wypakowywać, ile się da. Dobra, ale wracamy do zakupów. Byłam w Lidlu po szybkie zakupy i powiem tak, jeśli chodzi o większe zakupy, pewnie będę robiła, bo ja już od poniedziałku chcę wrócić na takie, wiecie, dobre, normalne tory, czyli ścisła ta dieta z tych kartek i przede wszystkim mam zamiar wrócić do ćwiczeń. Zobaczymy, na ile mi mój kark pozwoli. W poniedziałek też będę chciała pójść jeszcze do ortopedy i ewentualnie prześwietlić mój kręgosłup, ale to już może o tym w innym vlogu.
Bo ja miałam problem z odcinkiem szyjnym, ale to już o tym może kiedy indziej. Wracamy do zakupów, bo to w sumie bardziej ma być haul, a nie jakieś tam, wiecie, zdrowotne narzekajki. W Lidlu trafiłam z etykietką polędwiczki z indyka i one wychodziły po 15 zł za kilogram, więc fajna cena. Wzięłam dwa opakowania i za chwileczkę je po prostu zamrożę. Jedną zostawię, bo chcę dzisiaj zrobić tego kurczaka peanut, nie peanut butter, <laughs> peanut butter, kurczaka chicken butter. Więc jednego zostawię, bo tam trzeba 400 gramów, a tutaj mamy 365, więc będzie tyle. Drugiej po prostu od razu zamrożę. A to, co chciałam wcześniej powiedzieć, to miałam zamiar dzisiaj robić sprzątanie lodówki. Chcę ogarnąć dwie lodówki, bo my drugą mamy w garażu, w której też jest troszeczkę rzeczy takich pomrożonych. Ona tam bardziej działa funkcja zamrażarki niż lodówki, ale lodówka oczywiście też działa i chciałabym poprzerzucać już wszystko do jednej. Wiem, że tam mam chyba czereśnie, więc zaraz je może wyciągnę i może dzisiaj kompot zrobię po prostu z czereśni, bo mroziłam sporo czereśni, kiedyś mąż przywiózł od babci, więc może faktycznie bym dzisiaj kompot zrobiła. Trochę zwolnię tego miejsca. Tam mam na pewno bardzo dużo malin. Tu by mi się nie pomieściły w tej lodówce i chciałam zrobić sprzątanie tej lodówki, ale ze względu na tą przeprowadzkę po prostu nie dam finalnie rady. No i trochę mnie też ten bark boli, a jednak wyczyszczenie tej lodówki też trochę zajmie, bo to trzeba zrobić lodówkę, zamrażarkę, wiecie jak jest, nie? To trochę i siły, i czasu zajmuje, więc odkładam to jednak na inny czas, a teraz skupiamy się na zakupach. Lecimy. Polędwiczki. Wzięłam również w Lidlu. Mówię Wam, dzisiaj pokazuję te zakupy. Wy jak to oglądacie, to niedziela jest niedziela handlowa, więc nadal promocje obowiązują. Mleko. To mleko w Lidlu jest po 2,95, więc wzięłam całe 12 sztuk kolejnych. Dzisiaj też tania sobota w Lidlu, więc jest szynka na promocji. Wzięłam dwa takie kawałki. 1 kilo 30, drugi wzięłam chyba kilo 80. Maksymalnie 4 kg można wziąć w tej obniżonej cenie po 10,99. Skończyły też nam się serki fromaszki, więc kolejne serki, jeden z cebulką, jeden śmietankowy. A propos śmietankowych, tak mi się przypomniało, jednak w tym roku odbędą się targi lodziarskie w Warszawie i my się z mężem na nie wybieramy. Dostaliśmy ostatnio zaproszenie w zeszłym roku, sami kupowaliśmy wejściówki, a w tym roku od jednej z firm, z którą współpracujemy w lodziarni, dostaliśmy wejściówki. Fajnie, bo te targi są, że tak powiem, coraz słabsze Coraz mniej wystawców jest. W zeszłym roku była bardzo duża różnica, a wejściówka kosztowała 50 zł od osoby, plus parking 25 zł, no i plus dojazd, wiecie, to jednak był spory wydatek, a niewiele wnosił tutaj, przynajmniej na tych wejściówkach zaoszczędzimy, ale chciałabym z dwiema firmami porozmawiać i zobaczyć, jakie będą nowości. Może coś jeszcze do lodziarni wprowadzę, zobaczymy. Zawsze to fajnie wiedzieć, jakie są asortymenty nowe, spróbować w ogóle tego, bo tak samo w zeszłym roku granit próbowałam, które były u mnie w lodziarni, ale właśnie ich smak przekonał mnie dopiero na tych targach, jak byłam, więc tak samo zrobimy i w tym roku, zobaczymy. Zawsze to jeszcze może jakieś negocjacje cenowe będą, bo jestem bardzo ciekawa, o ile zdrożeje asortyment w tym roku. A może się nie podniosą, mam taką nadzieję, chociaż wiem, że już prąd nam przyszedł 2 razy wyższy, pomimo że w lodziarni są powyłączone lodówki, działa tylko alarm i wiecie, ta podstawa taka, co jest na prądzie naliczana, ta baza taka i tak naprawdę rachunek przyszedł 2 razy wyższy. Także jak uruchomię maszynę, obawiam się, że no, prąd może mnie trochę, <clears throat> że tak powiem, po kościach dać. No dobra, zobaczymy, nie ma co płakać, jeszcze się mleko nie rozlało, zobaczymy jak będzie. Masła, 3 sztuki, one są po 2,50, po 2,50 chciałabym, po 5,49 za sztukę przy zakupie 3 sztuk i maksymalnie chyba 3 można wziąć na paragon. Wzięłam oczywiście jajka, 2 opakowania, no bo ostatnio niestety potłukłam, jak się przewróciłam, wyleciały jajka i Azji skosztowała, zostało nam jedno jajko. Pomidorki, ostatni dzień na promocji są pomidory malinowe z rabatem 40%, wychodzą po 14,99. Nie twierdzę, że to jest tanio, ale tanio jak na pomidory malinowe. A wzięłam tylko 4 sztuki, że tak powiem, bo czasami gdzieś tam mamy do kanapki czy coś w tym. Jeden chlebek żytni już sobie pokroiłam. Oj, oj, oj. Wzięłam również pomelo, bo jest po 6,99 w Lidlu, więc musiałam skorzystać. Jeden chleb tostowy, bo się skończył chleb. Skończył się nam również ser żółty, a ten ser w kawałkach był minus 40% przy zakupie 2 sztuk. Więc wzięłam, za chwileczkę stanę i pokroję, bo jak sobie mi sami zaczną kroić, to będą, wiecie, takie centymetrowe plastry. Więc zaraz stanę i pokroję jeden serek i będą sobie mieli już do tostów. Oczywiście serki wiejskie teraz też są na promocji po 3,49 bodajże.
Jeden jeszcze wzięłam jogurt wege. Mamy jeszcze 3 tutaj widzę mango, ale nie wiem, czy do tego kurczaka nie trzeba mango. Na pewno przyda nam się. W każdym razie jeszcze wzięłam 4 takie półbagietki, ze względu na to, że miałam na nie aplikację. 1 plus 1 gratis, a dwie kupiłam normalnie. Więc całe moje zakupy, całe, pokazałam Wam wszystko, nic więcej nie mam. I to by było na tyle, moi drodzy, kochani. Życzę Wam wspaniałej niedzieli. My wczoraj zaczęliśmy, jeszcze Wam może zrobię polecajkę. My wczoraj zaczęliśmy oglądać z polecenia Waszego jeden serial. Ktoś z Was polecił mi serial Kobiety Wojny, czy Kobiety na wojnie, coś takiego. I zaczęliśmy wczoraj z mężem oglądać, obejrzeliśmy 4 odcinki, to jest mini serial, nie wiem ile jest wszystkich, czy tam jest 3 odcinki obejrzeliśmy. I to są takie odcinki godzinowe, więc to jest taki dosyć fajny ten serial, fajnie wciąga. Troszkę, no, że tak powiem, pokazujący, co się faktycznie prawdopodobnie też dzieje po naszej drugiej stronie, gdzie wojna trwa obecnie, bo jest to opowieść o wojnie. I powiem Wam, fajny film, fajnie nas wciągnął, wieczór tak spędziliśmy, ja wczoraj zmontowałam jeszcze 3 filmy i spędziliśmy właśnie tak wieczór oglądając film. Już mi wczoraj ten bak zaczął boleć, ale gorąco dziękuję Wam w ogóle, bo to ja do tego miałam dążyć, za polecenie. Wypisaliście mi kilka bardzo fajnych filmów i seriali, które oczywiście ja sobie spisałam i z mężem będziemy po kolei, kroczek po kroczku oglądać każdy po kolei. I dzięki też za podpowiedź, że New Amsterdam 5. sezon leci na Foxie. Chyba musimy z mężem w końcu zainstalować jakąś antenę satelitarną albo ewentualnie skusić się na kablówkę, chociaż kablówka dosyć drogo u nas wychodzi. Z wielu kanałów się nie korzysta, raczej pewnie pójdzie jakiś pakiet, bo ten Fox już przekonuje. No, fajny serial, więc bardzo chętnie bym obejrzała ten 5. sezon. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Odpocznijcie w niedzielę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!